Wielka Brytania, Belgia, Dania, Niemcy i Norwegia, czyli państwa posiadające morskie granice na Morzu Północnym, podpisały dziś porozumienie o współpracy na rzecz ochrony infrastruktury krytycznej, infrastruktury podwodnej przed możliwymi atakami Rosji. Podpisany dokument ma umożliwić wymianę informacji i nie tylko, także wspólne działania marynarek wojennych, jak patrole, kontrole i monitoring połączeń kablowych i gazociągów przed sabotażem i zdalnym uszkodzeniem. Teoretycznie dzieje się tak, ponieważ zagrożenia dla rurociągów, gazociągów i podmorskich kabli stały się przedmiotem zainteresowania krajów Europy Zachodniej po eksplozjach we wrześniu 2022 roku na gazociągach Nord Stream 1 i 2. Ale praktycznie dlatego, że wyciekły dokumenty o zmianie doktryny wojennej Rosji i działań operacyjnych z tym związanych. Otóż niszczenie gazociągów, rurociągów i kabli podmorskich ma stanowić stały element działań podprogowych Rosji w wojnie hybrydowej przeciwko ewentualnemu przeciwnikowi, nawet jeśli nie jest się z nim w stanie wojny. No to przeczytajmy to jeszcze raz. Nie jest się z nim w stanie wojny i nawet. Oznacza to ni mniej, ni więcej tylko tyle, że Rosja może przeciąć dowolne kable i zniszczyć dowolny gazociąg, jeżeli uzna, że przyniesie jej to jakąkolwiek korzyść. Przykład już był. Zniszczony kabel i gazociąg Baltic Connector z Finlandii do Estonii i wszystko wskazuje na winę Moskwy. Czy NATO zdaje sobie z tego sprawę? Owszem, już w maju 2023 roku NATO oświadczyło, że Rosja może niszczyć kable podmorskie i inną infrastrukturę, aby ukarać kraje zachodnie za wspieranie Ukrainy. A teraz jeszcze, w trakcie interwencji Izraela w strefie Gazy, ryzyko dla bezpieczeństwa globalnego jeszcze bardziej wzrosło. Morze Północne to siła napędowa, która umożliwia działania Europy w zakresie energii odnawialnej i zerowej emisji netto, pomagając zwiększyć bezpieczeństwo energetyczne na kontynencie. Dlatego niezwykle ważna jest ochrona jego krytycznej infrastruktury energetycznej i łącznościowej teraz i w przyszłości. Właśnie to robimy, wzmacniając więzi z naszymi kluczowymi partnerami i sąsiadami z Europy Północnej, zapewniając odporność infrastruktury na działania tych, którzy mogą chcieć jej zagrozić lub ją zakłócić. To powiedział Andrew Bowie, brytyjski minister do spraw energii jądrowej i odnawialnych źródeł energii. No a teraz takie drobne pytanko. Czy jest jakaś różnica między Morzem Północnym a Bałtykiem? No tak, mniej kabli i gazociągów.
Ale są równie wrażliwe na podobne sabotaże. Taka sama umowa, jaką podpisały państwa Morza Północnego w przypadku Bałtyku, jest jeszcze bardziej konieczna. Zwłaszcza że Rosja ma sporą bazę floty bałtyckiej w Bałtyjsku, więc ma stanowczo bliżej do wszelkich elementów infrastruktury krytycznej. Wiadomo, że jakieś konsultacje w tych sprawach między Polską, Szwecją i Niemcami były. Skandynawowie są chętni do rozmów o ochronie infrastruktury krytycznej, Niemcy tym bardziej po podpisaniu porozumienia o Morzu Północnym też są zainteresowani. No, ale tu przewija się jeszcze jeden temat. Ochrona takiej infrastruktury na morzu, czyli po co nam marynarka wojenna, odcinek 456. Zważywszy, że Polska jest krajem, który sporą część importu realizuje poprzez porty i ma też własną infrastrukturę krytyczną na morzu, z lądu żadnymi siłami się tego nie ochroni. No nie ma po prostu takiej możliwości. Muszą powstać polskie fregaty i musi także zaistnieć współpraca, bo zanim nie powstaną, trzeba stworzyć stosowne porozumienia, by wsparli nas regionalni sojusznicy z NATO. Jest więc spore pole do działania, rządzie, do dzieła.